Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja sobie dzisiaj wstałam, mamy piękny, słoneczny dzień, jest cieplutko, więc postanowiłam, że pojedziemy na farmę dyniową. Tak więc zabieram Was ze sobą. To już jest ten czas, żeby zacząć jesienny content. Właśnie dojechaliśmy. Idziemy do wejścia, bierzemy taczki. Tam jakiś bilet fajny.
Takie chcesz ptaszki? Nie chcesz jakichś różowych fajnych? Tam masz różowe.
Tam masz różowe. O, różowe daszki. Jest to inaczej zrobione, nie?
Ogólnie ta farma jest ogromna, oprócz dyniek są tu jakieś atrakcje, Luna Park. No, na cały dzień można by przyjechać.
O, jest o wiele, o wiele więcej.
Większe, nie? Tu mamy całą ścianę dyniową. Tam jest wejście właśnie do czegoś. I pamiętam, że w zeszłym roku też było coś właśnie za tą ścianą, jakieś tam atrakcje, kościotrupy i to było darmowe. Widzę, że teraz się wycwanili, trzeba zapłacić za wejście. A już trzeba było zapłacić za wejście na farmę, więc troszkę kiepsko. Są toalety. O, nie toalety. <laughs> Biuro obsługi.
Może zadzwonimy do Karen. O!
Jest i cmentarz. A mamy taki grób w domu jeden z zeszłego roku. No. Były dwa wozy.
Tak, były?
Tak, był ten traktor i tam była ta przyczepka taka, ta furgonetka. Pamiętam. Tego chyba nie było.
Tak.
Tam po furgonetkę chodźmy. Tak, tam się szło na takie pole osobne.
Teraz już jest, kurde, te dynie są umniejszone.
A to już nie można iść na to pole? Żeby sobie samemu pozbierać z ziemi?
Nie wiem właśnie. Tam był, z tamtej strony. Ten namiot żółty.
Wszystko inaczej jest teraz, nie? A w tym namiocie co jest? Może bym podszedł.
Robisz selfie na tym?
Robimy.
Tam szedł do tych długości i siatce.
Przecież jest podpisane wszystko.
Pumpkin patch. Great.
Ale to by było dobre. After Dark Trail.
Ja bym takie małe dynki chciała.
To masz tu. W tym masz.
Takie małe, takie jak rok temu, pamiętasz? Zielone, białe.
No, no, no.
A tą drogą?
W sensie, że autem?
I co? Że co się stało?
To jest fajne.
No, z trądzikiem. <laughs>
Z trądzikiem.
Z takimi no, pustkami.
A to właśnie z zielonym są fajne. One mają taki tanie, pomarańczowo-zielone.
<laughs> Patrz, wysypiło go.
Wszystkie takie są. A mi chodzi o takie małe, małe, takie miniaturki.
Ogon, gramy w rugby?
To jest ładna.
A tu są ładne dynie.
No.
Ta jest bardzo ładna. To leży pomiędzy tymi.
Ta jest ładna.
Weź, nie bierzesz?
Nie, bo to zielone jest, nie?
Ale to zielone jest właśnie fajne, daje to uroku tej dyni. Mi się podoba.
Właśnie no.
I ten ogonek?
Są takie dwie pluski, tylko zielone.
Bierzemy.
Chodźmy na razie na farmę,
No, bierzemy.
No też bym poszła na farmę, taką też, a taka mała.
wrócimy się tędy.
Ona ma...
Taka piękna.
No niestety.
Ja takie dwie potrzebuję małe.
Ja chciałam takie dwie lub trzy takie miniaturki, żeby tam w salonie ładnie, dekoracje.
Aha. A ja dam kozie, niech co.
Doszliśmy na farmę i tych dyń się wydaje malutko. Może tam dalej.
Krzaki były.
Miasteczki. Dużo było ładnych tam w tych koszach już pozbieranych. To sobie można podejść i wybrać.
Nie no, ciągnij się do końca.
Fajna dynka.
Która?
A.
Zbieraj, zbieraj. Tylko zobacz dokładnie, jak zbierasz z ziemi, żeby one nie były, wiesz, poobijane, czy gdzieś, bo one szybko zgniją wtedy. A muszą nam starczyć do Halloween. Można wziąć. Ile tych dyni w ogóle bierzemy? Bo to przecież nie nagotuję z tego.
Dwie takie duże. Reszta małe, nie?
No, kilka takich małych, żeby przyzdobić ładnie.
Szukamy małe teraz.
A to tu nie będzie takich małych. Wiesz, o jakie małe mi chodzi.
Wiem, wiem.
To tam gdzieś z tych koszyków trzeba będzie wybrać. A ta jest ładna. Ta fajna. Mogę wsadzać i potem się przebierze, które. Co ty na to?
No.
Ja bym sobie tej kukurydzy nazbierała. Patrzcie, jaka ładna.
Czego?
Taka naturalna z farmy, a nie ze sklepu. To jest farma całoroczna i można tu przyjechać, wiesz, cały rok sobie nazbierać te ziemniaki, kukurydze, wszystko.
Fajna, no.
Tylko brudna i ma troszeczkę za dużo włosów.
Tylko brudno, no.
Mhm. To odedrzyj. Co?
No.
Ale ona jest mała.
To jest ładne.
Trochę mała.
Mało, no.
Taka.
Ale fajna.
Mogę ci ją wziąć.
<laughs> Wywal ją.
Tu jest dużo dyń.
Wszędzie jest dużo dyń.
Gdzie są nasze taczki?
Tam. <laughs> Jak się cieszy z dynią, masakra.
Jakąś fajną małą znaleźć ci? Czy chciałbyś tamtą konkretną? Halo?
No, nie, no nie szukaj.
Tu jest taka malutka, o. Zobacz.
Która?
Ta. Fajna.
Widzę inną, lepszą.
Którą?
Patrz.
Ta? Ona jest bardziej jajowata.
Aj.
Zgnita. To jest dużo takich małych. O ta, jaka słodziutka. Ta, jak jabłko wygląda.
<laughs> Ale fajna.
Wziąć?
No.
Ile mamy tych dyni? Była masakra.
No, zbierzemy z 5, nie?
No pewnie. Labirynt dla dzieci z kukurydzą. To są klauny.
Ale nie widzę kukurydzy. Takie pousychane. O! O, dzięki. Mamy kukurydzkę. Będzie na kolację.
No na każdym tym jest kukurydza, kolba.
Ja tego nie ogarnęłam. To jest na każdym jakąś większą weź, nie? Chciałam jedną.
Próbowałeś dwie naraz? A nie.
Nie ma. Tu jest. Zebraliśmy dynki, które bierzemy i jednak troszkę ich wyszło. Będziemy jeść dynię przez miesiąc. Jeszcze potrzebuję dwie takie malutkie, miniaturkowe do ozdoby domu. Ale tak mi się wydaje, że rok temu było więcej atrakcji tu. Może dlatego, że to było otwarte.
To było otwarte, no.
No szkoda, to było fajne. O, czyli można wejść w to.
To tutaj a te małe dynki można.
Ale tam chyba jeszcze jakieś atrakcje były, nie? Może będą te kościotrupy. O, mi małe dynki.
Ta sama.
Ale fajne.
Ale mała.
Zarąbiste. Brać jedną pomarańczową, czy inne kolory?
Może te małe byśmy zostawili, a kilka takich.
No nie wiem, jak chcesz. One są takie spłaszczone.
O!
Ciężkie. O, weź mi jedną białą różę. Też fajne.
Jedna duża tylko.
No, taka fajna. Są i różowe dynki. Nawet nie wiedziałam. To jest taka odmiana, ale te są już większe, nie są takie miniaturkowe.
No.
Ale one są takie kwadratowe.
No, fajne.
Fajne.
Są.
Czekaj, biały już mam.
Mutant, patrz, mutant. Czerwony z białym.
Ten? No.
No, fajna.
Ładna.
To nie?
Kurczę, to weź wrzuć jeszcze raz przebierzemy. Są bardzo ładne. Wrzuć ją do taczek.
Mamy samochód, chodź.
Nawet szara jest. Szara dynka. Zobacz, jaka ta zmutowana. A te są fajne, jeszcze mniejsze, zobacz. Taka malutka. I zobacz, jak ona by fajnie wyglądała. A to co to za odmiana?
No, fajne.
Świńskie. Takie freaky. Ta odmiana mi się bardzo podoba. Taka. Wszystkie nawet mają imprezę.
Trying to check out a pumpkin.
<laughs> Fajne. Buziaczki, nie?
No, naklejkę na uchu.
Właśnie nie wiem.
I'm guessing the pigs obviously like
Ładne.
Ale one walczą z tymi dyniami. Ale tu mają pokarm swój, nie? Tu ludzie je dyniami dokarmiają. Nasze dynie, trochę ich jest. Więc będzie dyniowy dom. Udało nam się też znaleźć troszkę kukurydzy, więc sobie zaraz ugotujemy. I co, biorę się za mycie tych dyniek i ozdabiam troszkę dom. Z tej jestem najbardziej zadowolona.
Teraz zaraz ja.
No, super. Ja już udekorowałam salon dyniami, tak to się prezentuje w całości. Odpaliłam też sobie świeczkę o zapachu dyniowym, więc zaraz będę miała w całym domu dyniowo. Tutaj dwie małe świeczki właśnie fajnie mi się prezentują. Tam też są takie troszeczkę większe. Tutaj też to są te największe. Jeszcze właśnie planuję kupić troszeczkę ozdób jesiennych, żeby to ładnie udekorować, żeby było tak przytulnie. No i myślę, że już będzie fajnie w całym domu.
I taką jesienną herbatkę zrobiłam z imbirem, cytryną, pomarańczą, cynamon i goździki. I to wszystko do takiego dużego dzbanka, więc będzie na cały wieczór. No i co, my zaraz będziemy odpalać maraton Harry'ego Pottera. Zaczynamy od pierwszej części. No i będziemy oglądać.